Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatnim razem rozmawialiśmy sobie z moim kolegą z Holandii, moim kolegą z Francji o występach Polaków i to przed tymi meczami. Natomiast dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o meczach Polaków i występie Polaków na Mistrzostwach Europy po tych spotkaniach. Natomiast nie będziemy teraz siedzieć i rozmawiać o tym, jak ten zagrał dobrze, ten zagrał źle, takie tam bzdety, których jest milion. A przejrzymy sobie, jakie tezy, zdania na temat meczów Polaków i nie tylko wyrażali polscy eksperci. Dzisiaj sobie właśnie przejrzymy tego, co mi się udało znaleźć w internecie i jak już sklasyfikować, bo to, ile populizmów, ile takich banałów zostało wygłoszonych, to po prostu w głowie się nie mieści. Na początku oczywiście zapraszam Wam jeszcze do subskrybowania tego kanału. Każda aktywność mile widziana, która przyczynia się do rozwoju kanału. Za każdą dziękuję. A teraz lecimy do wypowiedzi. Na miejscu piątym dziennikarz Meczyków Błażej Łukaszewski przed meczem z Austrią napisał na Twitterze: kontuzjowany Arek Milik przyjeżdża wspierać kolegów w ważnym meczu, a przy okazji poekspertuje w telewizji. Przyjechał, choć nie musiał. Patrzcie, jaki oddany reprezentacji jest. Kontuzjowany Matty Cash nie przyjechał wspierać kolegów w barze z Walią w Cardiff, choć miał tam z Birmingham 2,5 godzinki autem. Nie przyjechał, choć wypadało. Detale. No to są właśnie te detale, których chyba Błażej Łukaszewski nie ogarnął, a tylko ogarnął, że to się będzie fajnie klikać, jak ludzie przeczytają, bo wiecie, Matty Cash to jest naturalizowany, on przyjechał do reprezentacji się tylko promować, gra zawsze słabo w reprezentacji, ma wywalone, wiecie, to jemu to się nawet nie chciało, dobrze, że go Probierz nie powołał, nie jest Polakiem z krwi i kości, a mógł przyjechać, miał tylko 2,5 godzinki. No a na Euro to już w ogóle nie przyjechał, bo na wakacje sobie pojechał, ja nie wiem, w ogóle jakieś popieprzone, nie? Nie powołali go i nie przyjechał. Wtedy też był kontuzjowany i nie przyjechał. No skandal, nie? No a Arek Milik też kontuzjowany, ale poniósł ten trud, przecież żeby przyjechać, wspierać tę kadrę mimo tego, tak jest zżyty z drużyną. No to znaczy, że był na każdym z trzech meczów, nie? Reprezentacji, tak jak Alaba z Austrią na przykład, który był w kadrze cały czas, mimo że nie był powołany i był kontuzjowany. No nie, Arkadiusz Milik był tylko przy meczu z Austrią przy reprezentacji, no bo jak to sam autor posta wskazał, poekspertuje przy okazji sobie w telewizji. I ja bym chyba jednak trochę odwrócił narrację, że Arkadiusz Milik przyjechał, żeby poekspertować sobie w telewizji, no i był od razu przy drużynie, no bo był na meczu, także no ma jako kolega wszystkich zawodników i czynny zazwyczaj reprezentant naszego kraju, miał wstęp tam, gdzie większość ludzi nie ma wstępu, zatem był razem wtedy z drużyną pewnie. No ale wiecie, bardzo znowu, bardzo żyzne pole, ludzie to poklikali. Bardzo mnie cieszyły też komentarze, gdyż tam bardzo wielu ludzi właśnie wytknęło autorowi, że to jest tani populizm. Łatwo się uderzy w Matiego Casha, szczególnie teraz, kiedy jest na to moda.
No i łatwe lajki lecą, ale tutaj logiki nie ma za grosz w tym poście. Kolejny, to może nie jest populizm, ale to jest takie zachowanie, które mnie zirytowało, jest na czwartym miejscu, bo tylko perełki są już przed nami. Dominika Wielowiejsk, jeżeli źle czytam, to przepraszam, bo nie wiem w sumie, napisała następujący post. Dziennikarze nie mogą występować w reklamach komercyjnych, a już promowanie hazardu jest mega słabe. To jest jej opinia, akurat ja się z nią zgadzam, według mnie hazard jest zbyt promowany, szczególnie podczas mistrzostw takich Europy jak teraz, gdzie atakują nas jakieś freebety, jakieś różne, wszystkie bez podatku tutaj, szybkie wygrane. Ja nie wiem, o co chodzi, ja naprawdę nie siedzę w bukmacherce. Uważam, że hazard jest tak samo szkodliwy jak wszelkie inne używki, których się zabrania i się piętnuje. I właśnie to wyraziła Dominika, na to wychodzi. Tutaj na zdjęciu jest Krzysztof Stanowski oczywiście. I Krzysztof Stanowski odpisał: dziękuję pani Dominiko, chciałem dodać, że jeśli zarejestruje się ktoś przez aplikację Fuksiarza, to dostaje 10 zł freebetu. No i nie podoba mi się takie cyniczne bardzo podejście, no bo wiecie, hazard, ha, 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 tutaj się od razu zareklamuje. No ta Dominika miała prawo skrytykować postępowanie Stanowskiego, szczególnie że jest dziennikarzem. No a on to wykorzystał właśnie tak, żeby jeszcze wepchnąć sobie reklamę. Nie podoba mi się takie zachowanie, jest to bardzo słabe, a ten wpis właśnie posłużył mi właśnie w tej sytuacji do tego, żeby powiedzieć, że jest to zbyt rozpowszechnione i nie podoba mi się bardzo, ale to bardzo, że teraz mistrzostwa są, teraz imprezy sportowe są bardzo storpedowane przez te właśnie zakłady bukmacherskie, no ale niestety. Na miejscu trzecim reprezentant Polski, były reprezentant Polski, a teraz tak zwany ekspert. No w ogóle to pokolenie 2022 to jest kurwa jakieś nieporozumienie w naszej piłce, naprawdę, w sensie w tej naszej publicystyce piłkarskiej, bo to, co oni mówią czasami, to po prostu się w głowie nie mieści. To są takie bonmoty i populizmy, że naprawdę ja bym, jakbym generował coś, to ja bym tego nie wymyślił, a to leci jak z rękawa tam. No, ale wracając do konkretnej wypowiedzi, Tomasz Kłos, bo nie powiedziałem, kto to powiedział. Screena mam z weszło.com, który zacytował jego wypowiedź, a była ona następująca. Brak powołania dla Kamila Glika to największe zaskoczenie. No chyba on kurwa się czuł tylko <laughs> zaskoczony, bo nie wiem, co jest zaskakującego, że Probierz nie powołał <laughs> jednego jakby słabo grającego obrońcę, który nie grał też we wszystkich meczach w słabej drużynie Ekstraklasy. No ja jestem zaskoczony, ostatni raz tak byłem, jak w nocy ciemno było. Dalej. Myślałem jednak, że Michał Probierz go powoła. Ktoś może powiedzieć, że Kamil miał długą przerwę i nie grał. No właśnie, to wszyscy mówią. Ale ważne, że grał ostatnie mecze w lidze. Tak, no ważne, że coś grał, super. Nawet jeśli miałby nie grać w wyjściowym składzie w kadrze, tak, bo po to się bierze zawodników na turniej, żeby sobie siedzieli na trybunach, czy siedzieli sobie na ławce, to weźmy go do sztabu, jakby Probierz chciał, ale chyba nie chciał, to go nie wziął.
to z powodów mentalnych i psychologicznych byłby ważną postacią. O pewnych rzeczach zapominamy, ale pamiętajmy, że psychika i chemia między zawodnikami, scalenie zespołu to bardzo ważne rzeczy. No i znowu mamy taki populizm, no bo wiecie, psychika, ktoś musi wydrzeć mordę w szatni, bo inaczej te piłkarzyki nie będą biegać za piłką, nie będą jeździć na dupach. No i to jest właśnie myślenie w Polsce o piłce, no. Ach, jedziemy dalej. Przekonaliśmy się o tym wielokrotnie. Myślę, że selekcjoner więcej by zyskał na powołaniu Glika niż stracił. Ja nie wiem, jakie są powiązania Tomasza Kłosa z Kamilem Glikiem. Nie wiem, czy się znają prywatnie, czy nie. Czy tutaj są załatwione jakieś takie interesy prywatne, w sensie, że sympatia przez niego przemawiać. Ale no to co turniej przechodzimy? No to tutaj Glika trzeba powołać. No to tutaj trzeba było powołać tego x czasu. No może już ledwo biega i tam jedna noga mu prawie odpada, ale on ma ten mental. Grał w kadrze 10 lat temu, ale on ma ten mental, no, <laughs> no Boże, no. I znowu, i ludzie to będą podbijać. Na szczęście coraz więcej osób ma tą tarczę taką. Nie, to są pierdoły. Ale nadal, jakby oni ciągle są brani do odpowiedzi i oni ciągle gadają takie rzeczy. To jest po prostu niesamowite. A jak już mówimy o niesamowitych rzeczach, to niesamowicie źle zestarzała się wypowiedź Artura Wichniarka, kolejnego byłego piłkarza, z tego pokolenia również, który powiedział przed meczem, buńczucznie bardzo powiedział przed meczem z Austrią, austriaccy obrońcy Lewandowski i Buksa zabawią się z nimi. No tutaj po pierwsze bardzo odważna teza, a po drugie no musiał mieć solidne podstawy ku temu, tak, żeby tak powiedzieć. No w końcu jest ekspertem piłkarskim. No to wiemy, jak się skończyło i również skończyła źle teza Artura Wichniarka. I po meczu odwrócił on swoje zdanie o 180 stopni i powiedział, że Austria wyciągnęła wnioski. Może być Polską z Euro 2016 we Francji. Co również się bardzo źle zestarzało, bo wczoraj, przypominam, nagrywam to po meczu Austria-Turcja, wczoraj Austria odpadła z Turcją i nie była Polską z Euro 2016. Także to jest naprawdę słabe. Mówię, ci ludzie mają jakieś tam doświadczenie i mają tłumaczyć tym mniej ogarniętym kibicom, co i jak w tej piłce nożnej. No to nie. On wyciągnął jakąś tezę z dupy po meczu Austria-Francja, że Polacy rozjadą, kiedy nie było ku temu żadnych podstaw. Po czym nagle analiza wsteczna jest zawsze skuteczna, wiadomo. I Austria wyciągnęła wnioski, może być Polską. I nagle, wiecie, to nie było, ani ta, ani ta wypowiedź nie była poparta jakimiś argumentami, jakimiś twardymi doświadczeniem, analizą. Nie, on po prostu dobrze się będzie mówić, że Polska rozjedzie Austrię, szczególnie Lewandowski z Buksą, a teraz nagle przegraliśmy z nimi. Nie, nie, no to oni są mocni. No, oni mogą być sensacją tych mistrzostw. No <laughs> jakby kurwa, każdy może z nas mówić takie rzeczy. No. <laughs> No dobra, ale przejdźmy sobie do miejsca numer 1. No ono nie mogło być inne, no bo Czesław Michniewicz dał do pieca i to niesamowicie chamsko i buraczanie, ale po kolei. Trenerze, ja nie chcę wojny podjazdowej w tym programie, a wiem, że ma pan do mnie pretensje po Katarze. Nie podał mi pan ręki dzisiaj, pamiętajcie to, nie podał mu ręki przed programem. Ale bądźmy poważni, ludzie oglądają, powiedział dziennikarz Paweł Paczul, bo tutaj o niego chodzi. Na reakcję byłego selekcjonera nie trzeba było długo czekać. Dobra, skończmy z tym. Uważam, że Świderski nie dał złej zmiany, kontynuował. Po chwili wypowiedział jednak słowa, o których aż huczy w mediach. I naprawdę huczało i na pewno o tym słyszeliście, ale zaszczytne pierwsze miejsce, więc musimy to przerobić. No widzisz, ty się nie znasz, grałeś kiedyś piłkę czy nie? No, bo to jest argument, kurwa, że nie możesz się wypowiadać o piłce, nie? Wiemy, że inne rzeczy robiłeś na mieście, to słyszałem, rzucił nagle do Paczula. No to jest w ogóle skandaliczna wypowiedź, a kiedy ktoś mówi, a szkoda gadać, dobra. Idziemy dalej. A jak mi nie smakuje pizza, to nie mogę powiedzieć, że jest niesmaczna, czy nie? Dobrze odbił tutaj akurat. Trochę tak, wiecie, infantylnie, ale punkt został uchwycony. To nie był jednak koniec dość ostrej wymiany zdań. Były selekcjoner nie potrafił skutecznie poradzić sobie z argumentami dziennikarza. W pewnym momencie nie wytrzymał i zagroził opuszczeniem programu. Jeszcze 5 minut w tej atmosferze i jadę do hotelu. Jestem za poważnym człowiekiem. Jestem za poważnym człowiekiem, który nie podaje ręki i atakuje ad personam na wizji. W ten sposób, żeby w ten sposób rozmawiać z kimś, kto nie ma zielonego pojęcia o tym, o czym on mówi. Próbuję tu nadskakiwać. Troszeczkę kultury, troszeczkę szacunku. Oburzył się były selekcjoner, tu jest napisane apelował, ale oburzył się. I to jest taka hipokryzja, Himalaje hipokryzji. Typ nie podał ręki na przywitanie. Atakuje jakimiś pomówieniami, że o, różne, że wiem, że inne rzeczy robiłeś na mieście, to słyszałem, a później troszeczkę szacunku, troszeczkę kultury, no tak, a jeszcze ten wizerunek Michniewicza budowany, że on taki luźny, fajny, Czesiu, nie, to wszyscy tak o nim mówią, ale to jest taka słoma z butu wyszła, że aż to jest tak skandaliczne, a tutaj jeszcze nawołuje do wielkiego szacunku. Szacunku z jakiego powodu on oczekuje? Bo co, bo był selekcjonerem, bo jest trenerem? No nie ma czegoś takiego jak szacunek, bo kimś jestem. Na szacunek sobie trzeba zasłużyć, a on jakby zaczął tracić tę możliwość żądania szacunku, kiedy nie wykonał zwykłego ludzkiego, kulturalnego gestu i nie podał ręki, a później zaczął, zamiast prowadzić merytoryczną dyskusję, zaczął rzucać takie argumenty czysto osobiste, poniżające swojego rozmówcę, kompletnie niezwiązane z tym tematem, o którym rozmawiają. To jest zachowanie skandaliczne i dla mnie Czesław Michniewicz w mediach jest skreślony, bo nie tak się zachowuje osoba publiczna, która piastowała dość ważne stanowisko publiczne w samej Polsce, a sportowej przede wszystkim. Zatem musiał być tu numer 1, ale jestem zniesmaczony tym, co tam się odwaliło naprawdę. Zatem tak sobie podsumowaliśmy fazę jakby Mistrzostwa Polaków.
Może trochę nietypowy sposób, jeżeli wam się podobało, zachęcam do lajkowania oczywiście. Jeżeli macie jakieś fajne wypowiedzi, które mi umknęły, oczywiście zachęcam was do komentowania, podrzucania. Ja bardzo chętnie i mówię, to nie jest jakieś takie, że no, bo ja umiałbym lepiej, bo coś tam, coś tam. Ja nie mam ciśnienia, naprawdę. Tylko chodzi mi o to, że ta dyskusja, właśnie ten odcinek był po to, żeby wskazać na takich, żeby to unaocznić, uplastycznić pewne aspekty, cytując klasyka, że ta dyskusja o piłce jest bardzo jałowa, nie? Także naprawdę ja oczekuję, że jak mamy milion programów z gadającymi głowami, że ktoś tam kurwa siądzie i zacznie mi tłumaczyć jakieś ciekawe rzeczy o tej piłce nożnej, bo ja piłkarsko się nie znam, bo nigdy nie grałem w piłkę, nigdy nie byłem w szatni i tak dalej, i tak dalej, więc ja z ciekawością będę słuchał tego, jak ktoś analizuje mecz pod kątem, którego ja nie zauważam jako taki kibic, wyłącznie kibic. No a tutaj mam jakieś przekomarzanki, populizmy, jakieś właśnie bonmoty, jakieś takie sztuczne podkręcanie, jakieś kliki pod lajki. No nie podoba mi się ta publicystyka polska, to jest polska publicystyka piłkarska. Jest kilku dziennikarzy i trenerów pewnie też, którzy fajnie opowiadają o piłce, ale naprawdę jest to garstka. No i ten odcinek pokazał na takich dosadnych przykładach, przejaskrawionych pewnie też, że no nie wygląda to dobrze. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. Tak jak mówiłem, jeżeli wam się podobało, zachęcam do subskrybowania, lajkowania i tak dalej. My się słyszymy następnym razem. No i na razie.